Dobry kawałek szynki myszki przyprawimy prosto, tylko sól i pieprz. Zawiążemy
Wait for me to tell you I'm coming with a clue.
naokoło. Wiadomo, jest wiele sposobów wiązania, które już poznaliśmy w Nożem i Widelcem.
Wait for me to say something's missing, but it's true.
Do tego dania wybieramy taki.
Wait for me to tell you I'm coming with a clue.
Zawiążemy.
Wait for me to say
Trochę oleju i obsmażymy na złoty kolor. Mięso nam się pięknie obsmażyło. Odkładamy na półmisek. Na tym samym tłuszczu, o ile nie jest spalony, przygotujemy sos. Do tego potrzebuję cebulę. Pokroję na drobne kawałki i wrzucam do garnka. Jedną przekroję tylko na pół. Będzie do dekoracji. Czosnek, plastry i wrzucam do garnka. Druga część tylko na pół. Lekko przesmażę. Dodam brązowego cukru. Lekko się skarmelizuje. Da nam piękny kolor sosu. Nie za dużo. Cebula suszona. Uczciwa łyżka masła. Przesmażę to leciutko. Dodam białego wina. Wow. Odrobinę wody. Zagotuję i umieszczę naszą roladę w środku. Będziemy ją tak długo dusić, aż będzie miękka.
for us to get away this time.
Dokładamy mięso. Świeży tymianek. Prosto z ogródka, pięknie pachnie. Tymianku nie dajemy za dużo, aby sos nie był zbyt intensywny. Królem jest cebula.
I będę gotował, aż mi sos odparuje, a szynka musi być miękka. Mięso już nam pięknie zmiękło, sos odparował. Na koniec zupełnie dodamy masło, zagęści nam sos. Sos zgęstniał. Dodamy szczypiorek, grubo pokrojony. Pach. Kilka kawałków w całości. Zamieszamy. Trochę soli. I cóż, nasze danie może lądować na talerzu.
Whether it's in style to keep the hope.
Dziękuję.
We tread these waters, make our waves, yes we do. Peaceful shall proceed in every single
Na początek troszeczkę kaszy. Ja mam gryczaną, ale Państwo z powodzeniem mogą wybrać swoją ulubioną.
the night of day.
Mięsko. Ładna porcja. Ładne mięso. Będzie dużo. Ale pachnie przepięknie. Dla zwolenników cebuli idealne danie.
Whether it's in style to keep the hope. We tread these waters, make our waves, yes we do. Peaceful shall proceed in every single way.
Troszkę kopru.
Come, let's bring light to the night of day.
Prawda, że proste? Smacznego.